Hejka, widzowie, jestem na tym dzisiejszym filmie, jesteśmy Żużel w Daugavpils w Łotwie. Zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz, a czekajcie, tylko sobie. Ważna sprawa. Ściszam telefon. Czekajcie, bo po pierwsze nie ten tryb gry. Pojedynczy turniej. Daugavpils. Pojemność stadionu 7500, długość toru 373 metry, rekord toru 66,01 sekund i twój najlepszy czas 59,21 sekund. Daugavpils, Mikael Jepsen Jensen, numer startowy 52. No i zobaczymy, jak Mikael Jepsenowi sobie pójdzie w Łotwie. Obsada, bieg trzeci Andreas Jonsson, Maciej Janowski i Nicki Pedersen, który mam nadzieję, że albo wyglebi, albo zabanda, albo będzie ostatni. No ale zobaczymy. Tą grę nagrywam ostatnio 25 czerwca i 2 tygodnie temu, albo 2 miesiące, <laughs> nie, 2 miesiące temu. Więc dawno nie grałem w żużel i dawno nie nagrywałem i są też efekty, bo słaby start Jensena, to jest długi tor. Jeszcze słońce oświetla przy starcie i mam ściszoną grę. Po wewnętrznej próbuję atakować Pedersena i Janowskiego, ale póki co na razie, no niestety no to nie skutkuje jakoś dobrze. No Mikael Jepsen Jensen aż do bandy go wynosi. Trzecie okrążenie na prowadzeniu Andreas Jonsson. Drugi Maciej Janowski, ale już Pedersen wyprzedzony. Teraz się zabieram za Janowskiego. Okej. Drugie miejsce, ostatnie okrążenie. I Jensen na prowadzeniu trochę skosiłem Andreasa Jonssona. Wejście w ostatni łuk. I na szczęście Mikael Jepsen Jensen zdołał wyprzedzić wszystkich. Czas 61,86 setne. Więc na razie idzie perfekcyjnie. No i widzowie, teraz wyścig numer 6. Obsada Jarosław Hampel, Thomas Jonasson, Tai Finden. No dobra, dobra. Ustawienia nic nie będę ruszał w motorze, więc zobaczymy, kto teraz wygra. Oby Mikael Jepsen Jensen. Numer startowy 52, więc sobie tak leżałem, siedziałem na kokonie, myślałem, co by to nagrać. No i na żużel dzisiaj wypadło, bo wczoraj filmu nie było, więc to już za długa przerwa.
Tak być nie może. Okej. Woffindenem się szczepiłem, ale już go wyprzedziłem. Jonassona również. Hampela jeszcze nie. Ale zaraz od bandy się odbiłem, właśnie to mi pomogło się utrzymać na pierwszej pozycji. Drugi Jonasson, trzeci Hampel, czwarty Woffinden. O, już trzeci. Hampel się dał. Dobra. Daugavpils, no już dawno nie grałem, widzowie. Rzadko gram ogólnie w żużel. A to jest też błąd, bo powinienem ćwiczyć. Więc no. Dobra, drugi Thomas Jonasson, trzeci Tai Woffinden, a Hampel, który prowadził, Jensen go wywalił na czwarte miejsce, sorry Hampel. No ale taki sport. Wejście w ostatni łuk. Mikael Jepsen Jensen ma rewelacyjną formę. Czas 60,20. Okej. Wyścig 12. W kasku czerwonym Dzika Karta, w kasku niebieskim Jason Doyle i w kasku żółtym Krzysztof Kasprzak. Mikael Jepsen Jensen ma 6 punktów. W kasku białym na panie startowy, bo wjada albo w Doyle'a. Uwaga, oczywiście się nie da, no. O, troszkę przespane, ale jak zawsze, ale Jensen to robi specjalnie, żeby dawać więcej emocji ludziom. Dziką kartę Kasprzaka i Doyle'a również. Tym razem poszło łatwiej, chociaż Doyle nie daje za wygraną. Ale już wszystkich rachu ciachu. Na pierwszym okrążeniu zaczynające się drugie już wyprzedziłem, więc Daugavpils rządzi w Łotwie. O, troszkę pociągnęło, ale opanował motocykl. Doyle po wewnętrznej, ale ja tutaj pilnuję, Doyliku. Co ty tutaj, Doyle'u, szukasz? Szczęścia? Nie, nie doczekasz się. Trzeci Krzysztof Kasprzak i czwarty Dzika Karta. O, już trzeci. Ostatnie okrążenie. Dobra, Doyle cały czas próbuje po tej wewnętrznej, ale ja do kredy, wejście w ostatni łuk. I nie ma szans Jason Doyle, bo wygrywa Mikael Jepsen Jensen, czas 61,66 i jeszcze wyrąbał za metą. No ale bieg zaliczony. Kasprzak ostatni.
Dobra, ile punktów ma Pedersen? 6. Program zawodów. Na szczęście wypadków nie było. Dobra, wyścig 15. Obsada. Greg Hancock, Chris Holder, Niels Christian Iversen. Jadymy, panowie. Jadymy, jadymy. 52. Jedzie dobrze na razie. Bieg 15. Uwaga, przygotowani do startu. Start. Okej, przez pana, ale zaraz tutaj nadrobię. Jest drugi raz chyba w kasku białym. Iversena już. Hancocka już. Holdera jeszcze nie, ale zaraz się zajmę. Za Holderem po zewnętrznej. Okej, więc Holder wyprzedzony. Hancock trzeci, Iversen czwarty. Rzadko na żużlu gadam, no ale dzisiaj już muszę, bo ostatnio nie gadałem. Prędkość 104 była przy tej płocie. To w sumie tak pociągnęło, ale się wykontrolowałem. Och. Hancock i z Holderem walczą. Wejście w ostatni... A nie, to jeszcze jedno okrążenie. Okej. Ostatnie okrążenie. Myślałem, że to już ostatnie, to jeszcze jedno. Iversen się nie liczy w walce. Wejście w ostatni łuk. Strony oczu mogę już tu dojechać. 59, 78. Drugi Hancock, trzeci Iversen, czwarty Chris Holder. Bieg 17. Obsada Troy Batchelor, Matej Żagar i Chris Harris. Bieg 17. Jedziemy szybciutko. O, stoję na polu czwartym, na polu D w kasku żółtym. Jadymy. Uwaga, zielone światło, czas. Start. Teraz w miarę równy start. Okej. Harris, nie wyglebuj. Bo ja cię już tutaj... O, zaraz robię z tobą porządek. Chyba że jednak nie. Ale 37 już zaraz będzie połknięte. I Batchelor również. 75 albo jednak nie. Ale już teraz Batchelor i Harrisem się szczepiłem, ale to mi w sumie pomogło, bo jechałem na jednym kole.
No i teraz Matej Żagar mi został jeszcze. Albo już nie. Ostatnie okrążenie. Uuu, dobra, wyprzedziłem Harrisa. Ja że zjadę. No, walka w tym biegu, proszę państwa, widzowie. Wejście w ostatni łuk, no Żagar już to wygrał. Ale trzeci, no niestety, Mikael Jepsen Jensen. Czas 62,63, Bachelor czwarty. No niestety trzecie miejsce, ale dalej jestem na miejscu pierwszym, 13 punktów. Półfinał numer pierwszy, wybieram sobie drugie, a nie będzie pierwsze pole startowe. Tor był równany. Obsada półfinału pierwszego: Greg Hancock, Chris Holder, Tai Woffinden. Okej, 52, Michael Jepsen Jensen, Daugavpils. Przygotowani do startu. Start! Aj, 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 aj. Chciałem ukraść start, widzowie. I niestety dotknąłeś taśmy. Kto wygrał? Wygrał Tai Woffinden, drugi Greg Hancock, trzeci Chris Holder. No niestety, ale jadę jeszcze jeden bieg. Finał? Nie, nie jadę już finału. Miejsce piąte, 13 punktów, pechowa liczba, więc pewnie dlatego. Ale to nie było specjalnie. No nic, ale przynajmniej walki było. Zawody w Daugavpils wygrał Greg Hancock, drugi Tai Woffinden, trzeci Jason Doyle. Więc zostawcie łapeczkę do gry, subskrypcję oraz komentarz. I co? Hej.